Gdy rodzice przynieśli dzieciątko Jezus do świątyni, była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera. Bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa 7 lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już sobie 84 lata. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o Nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jeruzalem. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 2, wersety od 36 do 38. Postać prorokini Anny z dzisiejszej Ewangelii odkrywa przed nami cudowną tajemnicę ludzkiego życia. Że nigdy nie jest za późno, aby miłować Boga. Że nigdy nie jest za późno, aby w swoim życiu odkryć piękno Bożej miłości. Bo czas, który poświęcamy Panu Bogu, nigdy nie jest czasem straconym i zmarnowanym. Nawet kiedy tak po ludzku wydaje się, że już jest za późno, że te najlepsze lata mamy za sobą, że już nic ważnego w naszym życiu się nie wydarzy. Niekiedy właśnie w takich momentach Bóg przychodzi do nas niespodziewanie. Wkracza w nasze życie z niezwykłą cichością, delikatnością, czułością. Pozwala się rozpoznać w lekkim powiewie przechodzącego wiatru. Święta Tereska od Dzieciątka Jezus mówiła, że dla miłowania Boga mamy tylko dziś. Jakże to ważna prawda, która właśnie wymaga szczególnego odkrycia, myślę dzisiaj, kiedy jesteśmy tak bardzo zagonieni, pochłonięci rozmaitymi obowiązkami i sprawami. Dla miłowania Boga mamy tylko dziś. Czy w tym czasie radości, gdy obchodzimy święta Narodzenia Pańskiego, czy Bóg właśnie nie chce na nowo przypomnieć nam tej wielkiej prawdy, że to właśnie dzisiaj jest dzień zbawienia, że to właśnie dzisiaj w mieście Dawida narodził się nam Mesjasz Pan. Przypatrzmy się, moi drodzy, jeszcze przez chwilę tej prorokini Annie, która mimo swojego podeszłego wieku nie przestaje wielbić Boga, nie przestaje dzielić się swoją wiarą z innymi.
Niektórzy mówią, że starość się Panu Bogu nie udała. Najczęściej te słowa powtarzają ludzie, którzy patrzą na pochylone i skrzywione sylwetki innych osób, przemieszczających się z pomocą lasek, parkaników, w skupieniu wypatrujących przeszkód, które czyhają na nieposłuszne stopy w zasięgu najbliższych 2 czy 3 metrów. Czy naprawdę starość się nie udała Panu Bogu? A może po prostu my nie potrafimy jej w odpowiedni sposób przeżywać i odkryć? Wspomnijmy chociażby biblijnego Abrahama, który zmarł w późnej, lecz szczęśliwej starości, syt życia. Myślę, że każdy z nas marzyłby, aby te słowa odnieść również do swojego życia, aby odejść w późnej, lecz szczęśliwej starości, być sytym życia i odejść w bliskości Pana Boga. Znam wielu ludzi, którzy każdego roku, gdy zanoszą do piwnicy puste słoiki po marmoladzie z jeżyn, zastanawiają się, czy te słoiki jeszcze im się przydadzą. I mimo swojego podeszłego wieku, każdego roku na nowo przygotowują marmoladę z jeżyn, bo mają w sobie tę nadzieję, tę ufność, że nadejdzie kolejna wiosna, że znów ich najbliżsi będą zadawać im przeróżne pytania. Może zapytają ich na przykład, czego nauczyło ich życie, co ważnego w ich życiu się wydarzyło, czy w swoim życiu doświadczyli prawdziwej miłości Boga. Może warto, abyśmy i my w tym czasie Narodzenia Pańskiego zadali sobie pytanie, czy życie nauczyło nas czegokolwiek? Czego my nauczyliśmy się od życia? Czy potrafimy z niecierpliwieniem wyczekiwać nadejścia Chrystusa? Czy potrafimy na Niego oczekiwać nie tylko wtedy, gdy nasze życie układa się pomyślnie, wspaniale, ale czy potrafimy czekać na Boga również wtedy, gdy przychodzą chwile trudne, bolesne, gdy ten nasz świat poukładany, piękny, rozsypuje się jak domek z kart. Pamiętajmy, moi drodzy, że czas poświęcony Panu Bogu nigdy nie jest czasem straconym, a dla miłowania Boga mamy tylko dziś.